Czy naprawdę można zatrzymać myśli w zaledwie pięć sekund? Wydaje się to nieosiągalne, bo przecież umysł działa bez przerwy. Jednak w tym materiale dowiecie się, że jest to nie tylko możliwe, ale także niezwykle proste. Każdy człowiek może natychmiast przerwać wewnętrzny hałas i wejść w stan całkowitej obecności. To nie teoria, to praktyczna umiejętność, którą można opanować od razu. Aby to jednak zrozumieć, musimy najpierw przyjrzeć się temu, dlaczego umysł nigdy się nie zatrzymuje i skąd bierze się to nieustanne myślenie. Wielu ludzi wierzy, że myślenie jest tym, co definiuje ich jako jednostki. Wydaje im się, że im więcej analizują, przewidują i planują, tym lepiej panują nad swoim życiem. W rzeczywistości jest odwrotnie. Nieustanny monolog wewnętrzny nie prowadzi do mądrości ani jasności. Jest tylko zaprogramowanym mechanizmem, który często przesłania to, co dzieje się tu i teraz. Gdyby człowiek potrafił świadomie wyłączyć ten mechanizm choćby na chwilę, odkryłby coś niesamowitego. Myśli są tylko strumieniem, który można obserwować, a niekoniecznie w niego wierzyć. Problem polega na tym, że umysł został tak zaprogramowany, by nigdy się nie zatrzymywać. To mechanizm przetrwania, który ewoluował przez tysiące lat. Kiedyś ludzki mózg musiał stale analizować otoczenie, przewidywać zagrożenia i podejmować decyzje w ułamku sekundy. Dziś jednak te same mechanizmy działają w sytuacjach, które nie wymagają takiej reakcji. Ludzie martwią się rzeczami, które jeszcze się nie wydarzyły, rozmyślają o przeszłości, której nie da się zmienić, prowadzą w głowie niekończące się dialogi i symulacje zdarzeń, które nigdy nie będą miały miejsca. Każdy może doświadczyć tego mechanizmu w codziennym życiu. Wystarczy zwrócić uwagę na moment, gdy coś prostego, jak zgubienie kluczy, staje się źródłem lawiny myśli. Najpierw pojawia się stres, potem frustracja, a później umysł zaczyna tworzyć kolejne obrazy. Co jeśli nigdy ich nie znajdę? Czy zostawiłem je w sklepie? Jak mogłem być tak nieuważny? Każda z tych myśli wydaje się ważna, ale w rzeczywistości niczego nie zmienia. Klucze albo są, albo ich nie ma. A jednak umysł tworzy niepotrzebne napięcie, bo nie potrafi pozostać w ciszy. Największa iluzja polega na tym, że ludzie myślą, iż nie mają kontroli nad własnym umysłem. Wydaje się, że myśli przychodzą same i nie da się ich zatrzymać. Ale to nieprawda. Istnieje prosta technika, która pozwala w kilka sekund przerwać ten niekończący się potok i doświadczyć całkowitego spokoju. Już za chwilę poznacie sposób, który natychmiast zatrzymuje umysł i daje dostęp do zupełnie innego stanu świadomości.
Każdy człowiek postrzega rzeczywistość przez pryzmat własnego umysłu. To on decyduje, jak interpretujemy wydarzenia, jak reagujemy na ludzi i jakie emocje odczuwamy w różnych sytuacjach. Ale co jeśli ten wewnętrzny mechanizm jest pełen błędów? Co jeśli cierpienie, którego doświadczamy, nie wynika z rzeczywistości, lecz z iluzji, którą tworzy umysł? Eckhart Tolle mówi, że większość problemów, jakie przeżywamy, nie istnieje w świecie zewnętrznym. Są wytworem myśli, które bez przerwy analizują, oceniają i snują hipotetyczne scenariusze. Umysł nieustannie porównuje teraźniejszość do przeszłości lub przyszłości. Zastanawia się, co mogło się wydarzyć inaczej, co można było powiedzieć lepiej, co stanie się, jeśli coś pójdzie nie tak. Zwykłe zdarzenie, jak spóźnienie na spotkanie czy nieprzychylna uwaga znajomego, staje się pretekstem do wewnętrznego dramatu, który może trwać godzinami lub nawet dniami. To, co odróżnia prawdziwe cierpienie od iluzji, to jego źródło. Jeśli doświadczamy fizycznego bólu, jest to rzeczywistość. Ciało wysyła sygnał, że coś jest nie tak. Jeśli jednak cierpienie pochodzi z myśli, to oznacza, że umysł stworzył historię, którą zaczęliśmy traktować jak fakt. Na przykład ktoś nie odpisuje na wiadomość przez kilka godzin. Umysł podsuwa różne wytłumaczenia. Może jest zajęty, może zapomniał, a może po prostu ignoruje. W jednej chwili pojawia się poczucie odrzucenia, lęk, frustracja. Ale rzeczywistość jest taka, że wiadomość po prostu nie została jeszcze odczytana. Cała reszta to iluzja stworzona przez umysł. Co ciekawe, umysł ma tendencję do kreowania cierpienia nawet wtedy, gdy nie ma ku temu realnych powodów. Jeśli człowiek znajduje się w bezpiecznym miejscu, ma dach nad głową i nic mu nie grozi, nadal może czuć niepokój. Dlaczego? Ponieważ umysł projektuje zagrożenia na przyszłość. Co jeśli stracę pracę? Co jeśli zdrowie się pogorszy? Co jeśli wydarzy się coś, czego teraz nie przewiduję? Myśli te wywołują realne reakcje w ciele. Serce przyspiesza, napięcie w mięśniach rośnie. Organizm zachowuje się, jakby rzeczywiście groziło mu niebezpieczeństwo. Eckhart Tolle porównuje umysł do ekranu, na którym nieustannie wyświetlane są filmy. Czasem są to przyjemne obrazy, ale częściej dramaty, których fabuła budzi stres i napięcie. Problem polega na tym, że człowiek zamiast uświadomić sobie, że ogląda ten film, zaczyna w nim uczestniczyć, zapominając, że to tylko wytwór myśli. Jeśli uda się zrobić krok wstecz i spojrzeć na to z dystansu, można zobaczyć, że większość cierpienia istnieje tylko dlatego, że przywiązaliśmy się do historii, którą umysł nam opowiedział.
Kiedy człowiek zaczyna dostrzegać ten mechanizm, pojawia się pytanie: skoro to umysł generuje cierpienie, to czy można go zatrzymać? Jak wyjść poza te myśli i zacząć doświadczać rzeczywistości taką, jaka jest, bez filtrów przeszłości i przyszłości? Odpowiedź znajduje się w kolejnym punkcie. Czy możliwe jest zatrzymanie myśli w zaledwie pięć sekund? Wydaje się to trudne, zwłaszcza gdy umysł działa niczym nieustannie tykający mechanizm. A jednak istnieje sposób, by natychmiast przerwać wewnętrzny hałas i wejść w stan całkowitej obecności. Nie jest to skomplikowana technika wymagająca wieloletniej praktyki medytacyjnej. To coś, co każdy może zrobić w dowolnym momencie i już za chwilę dowiecie się, jak to działa. Eckhart Tolle podkreśla, że umysł nie ma władzy nad człowiekiem, dopóki ten nie zacznie bezwarunkowo wierzyć w każdą myśl, która się pojawia. Większość ludzi nawet nie zdaje sobie sprawy, że ich myśli działają w trybie automatycznym, powtarzając te same schematy każdego dnia. Zatrzymanie tego mechanizmu jest kluczem do uzyskania wewnętrznej ciszy. Istnieje kluczowa zasada. Jeśli można obserwować swoje myśli, to znaczy, że nie jest się nimi. To proste uświadomienie sobie tej prawdy już w pierwszej chwili osłabia wpływ umysłu. Pierwszym krokiem jest zatrzymanie uwagi na teraźniejszości. Najprostszą metodą, którą można wykonać w dowolnym miejscu i czasie, jest całkowite skupienie się na oddechu. Wystarczy wziąć jeden głęboki wdech i skupić się na uczuciu powietrza wypełniającego płuca. Spróbujcie to zrobić teraz. Poczujcie chłód powietrza w nozdrzach, delikatne uniesienie klatki piersiowej, rytmiczny ruch ciała. W tym momencie myśli zostają przerwane, choćby na krótką chwilę. Jest to dowód na to, że umysł nie może działać równocześnie z pełną świadomością chwili obecnej. Jeśli ktoś nie potrafi natychmiast skupić się na oddechu, może zastosować inną technikę. Zadanie umysłowi pytania, które nie pozwoli mu na dalsze myślenie. Może to być coś prostego, jak jaki będzie mój następny pomysł? W tym momencie umysł zamiera, jakby czekając na odpowiedź. Pojawia się absolutna cisza. To moment, w którym można doświadczyć przestrzeni pomiędzy myślami. Jeśli powtórzy się to kilkukrotnie w ciągu dnia, wewnętrzny monolog zaczyna słabnąć, a myśli przestają mieć nad człowiekiem taką władzę, jak wcześniej. Kolejną skuteczną techniką jest przekierowanie uwagi na zmysły. Gdy pojawia się natłok myśli, warto zwrócić uwagę na dźwięki w otoczeniu, wsłuchać się w delikatne szmery, szum wiatru, odgłos kroków na podłodze, cichy szelest ubrań. Można też spróbować w pełni skupić się na dotyku, poczuć ciężar własnego ciała na krześle, fakturę tkaniny na skórze, subtelne napięcie w dłoniach.
Jeśli spojrzy się na coś zwykłego, jak kubek na stole, i przez kilka sekund obserwuje się go bez analizowania, umysł znów traci swoją władzę. Dzieje się tak, ponieważ nie można jednocześnie w pełni doświadczać teraźniejszości i jednocześnie myśleć o przeszłości czy przyszłości. Dla wielu osób odkryciem jest to, że moment, w którym umysł milknie, nie jest pustką ani nudą. To prawdziwe doświadczenie istnienia bez zbędnych filtrów myślowych. To coś, czego nie można do końca opisać słowami, ale można to poczuć. To chwila, w której stres znika, napięcie się rozpuszcza, a wewnętrzna cisza daje uczucie głębokiego spokoju. Niektórzy mogą zapytać, co się stanie, jeśli rzeczywiście uda się zatrzymać myśli? Odpowiedź jest prosta. Pojawia się uczucie ulgi, jakby zdjęto z pleców niewidzialny ciężar. Brak nieustannej analizy otwiera przestrzeń, w której można poczuć prawdziwą wolność. Wystarczy kilka sekund, by zauważyć różnicę. A jeśli stanie się to nawykiem, umysł przestanie panować nad człowiekiem, to on zacznie kontrolować umysł. Czy możecie sobie wyobrazić życie, w którym myśli są jedynie narzędziem, a nie nieustannym źródłem stresu? W kolejnej części przyjrzymy się temu, dlaczego większość ludzi nie potrafi wytrwać w stanie obecności i co sprawia, że umysł wraca do swoich dawnych nawyków. Każdy człowiek doświadczył w swoim życiu momentu, w którym był całkowicie obecny. Może to była chwila zachwytu nad pięknem natury, moment cichego podziwu, kiedy słońce zachodziło na horyzoncie, lub kilka sekund całkowitego zatracenia się w jakiejś czynności. W tych rzadkich chwilach umysł był cichy, nie tworzył zbędnych analiz, a rzeczywistość wydawała się bardziej intensywna i prawdziwa. Dlaczego więc tak trudno utrzymać ten stan na dłużej? Dlaczego większość ludzi nie potrafi być w teraźniejszości, chociaż jest to ich naturalny stan? Problem tkwi w nawykach umysłowych, które od najmłodszych lat kształtują sposób, w jaki postrzegana jest rzeczywistość. Od dziecka człowiek uczony jest analizowania, planowania, oceniania i porównywania. Przyszłość wydaje się czymś, do czego trzeba dążyć, a przeszłość czymś, co należy zrozumieć i wyciągnąć z niej wnioski. W efekcie umysł przyzwyczaja się do nieustannego skakania między tym, co było, a tym, co dopiero nadejdzie. Teraźniejszość staje się czymś niewidzialnym, czymś, co zawsze wymyka się z rąk. Kiedy człowiek próbuje zatrzymać myśli i skupić się na chwili obecnej, bardzo szybko pojawia się opór. Umysł buntuje się przeciwko ciszy.
Jeśli przez całe życie funkcjonował w trybie analizy, nagłe wejście w stan obecności może wywołać wrażenie, że coś jest nie tak. To dlatego wiele osób nie potrafi usiedzieć w spokoju, nie sprawdzając telefonu, nie planując kolejnych zadań, nie wypełniając każdej wolnej chwili aktywnością. Pojawia się wrażenie pustki, a umysł automatycznie chce ją czymś zapełnić. Dodatkową przeszkodą jest lęk przed utratą kontroli. Wiele osób wierzy, że jeśli przestaną analizować i myśleć o przyszłości, coś złego może się wydarzyć. To iluzja. W rzeczywistości ciągłe planowanie nie daje prawdziwego bezpieczeństwa. Sprawia jedynie, że teraźniejszość zostaje zepchnięta na dalszy plan. Tymczasem to właśnie uważność pozwala dostrzegać rzeczywistość taką, jaka jest i podejmować decyzje bez zbędnego napięcia. Codzienne życie dostarcza wielu okazji, by wejść w stan obecności, ale większość ludzi je ignoruje. Proste czynności, takie jak mycie rąk, picie herbaty czy słuchanie dźwięków wokół siebie, mogłyby stać się okazją do świadomego doświadczania teraźniejszości. Zamiast tego umysł natychmiast zaczyna błądzić. Pojawia się przypomnienie o niezałatwionej sprawie, analiza ostatniej rozmowy, rozmyślanie nad przyszłymi wydarzeniami. Brak umiejętności bycia w teraźniejszości jest więc nawykiem, ale tak samo można wyrobić przeciwstawny nawyk – regularne powracanie do chwili obecnej. Nie jest to trudne, jeśli wie się, na czym się skupić. Jak więc sprawić, by umysł przestał uciekać? W kolejnej części dowiecie się, jak praktycznie wprowadzić więcej uważności do codziennego życia i przejąć kontrolę nad własnym umysłem. Czy możliwe jest życie bez nieustannego szumu myśli? Wydaje się to nieosiągalne, ponieważ większość ludzi utożsamia swoją tożsamość właśnie z procesem myślowym. Jeśli nie myślę, to kim jestem? Jednak prawda jest zupełnie inna. Najwięksi myśliciele, twórcy i filozofowie dochodzili do najważniejszych wniosków nie w trakcie intensywnej analizy, lecz w chwilach ciszy. To wtedy pojawiają się prawdziwe przełomy. Stan bez myśli nie oznacza pustki ani braku kontroli, wręcz przeciwnie. To momenty, w których człowiek działa w harmonii z rzeczywistością, bez zbędnego wewnętrznego chaosu. Umysł nadal funkcjonuje, ale nie narzuca się swoją obecnością. Myśli nie znikają całkowicie, ale przestają być przymusowe. Pojawiają się tylko wtedy, gdy są rzeczywiście potrzebne, a nie dlatego, że umysł wpadł w kolejną pętlę rozmyślania o przeszłości czy przyszłości.
Taki stan można porównać do przejrzystej tafli jeziora. Kiedy woda jest wzburzona, nic nie widać. Obraz świata jest zniekształcony. Ale gdy fale się uspokajają, dno staje się widoczne. Tak samo działa umysł. Kiedy przestaje wytwarzać zbędne myśli, rzeczywistość staje się wyraźniejsza, decyzje łatwiejsze, a emocje bardziej stabilne. Najbardziej zaskakujące jest to, że gdy wewnętrzny hałas znika, pojawia się naturalna intuicja. Wiele osób uważa, że im dłużej będą analizować problem, tym lepsze rozwiązanie znajdą. Tymczasem najbardziej trafne decyzje rodzą się w ciszy. To dlatego genialne pomysły często przychodzą w chwilach, gdy człowiek się tego nie spodziewa, w trakcie spaceru, pod prysznicem, tuż przed zaśnięciem. Gdy umysł przestaje forsować odpowiedzi, przestrzeń pomiędzy myślami otwiera drogę do prawdziwego wglądu. Efekty stanu bezmyśli można dostrzec nie tylko w podejmowaniu decyzji, ale także w codziennym funkcjonowaniu. Ciało przestaje być spięte, a stres traci swoją moc. Większość napięcia w życiu bierze się nie z samych wydarzeń, lecz z interpretacji, jakie nadaje im umysł. Jeśli ktoś stoi w korku, sam fakt opóźnienia nie wywołuje stresu. To myśl. Nie zdążę, to katastrofa, co teraz zrobię? Powoduje napięcie w ciele. Gdy takie myśli przestają dominować, znika również fizyczna reakcja stresowa. To samo dotyczy emocji. Gdy myśli przestają nakręcać negatywne schematy, człowiek przestaje reagować impulsywnie. Jeśli ktoś powiedział coś nieprzyjemnego, zamiast natychmiastowej reakcji pojawia się dystans. Można zauważyć mechanizm działania umysłu, a nie ślepo podążać za jego impulsami. To sprawia, że relacje międzyludzkie stają się zdrowsze, a konflikty rzadziej eskalują. Kolejnym efektem jest bardziej intensywne postrzeganie rzeczywistości. Kolory wydają się żywsze, dźwięki bardziej wyraźne, a codzienne doświadczenia nabierają głębi. To dlatego dzieci tak intensywnie przeżywają świat. Nie analizują go, lecz po prostu w nim są. Ich umysł nie szuka powodów do zmartwień, dlatego każda chwila jest dla nich pełniejsza. Najważniejsze pytanie brzmi, czy można sprawić, by stan bezmyśli stał się codziennym doświadczeniem? Czy można nauczyć się go utrzymywać, zamiast traktować jako krótkie momenty wyciszenia? W kolejnej części dowiecie się, jakie praktyki pozwalają nie tylko doświadczyć tego stanu, ale także uczynić go fundamentem codziennego życia.
Stan wewnętrznej ciszy może wydawać się czymś ulotnym. Można go doświadczyć w krótkich chwilach, ale co zrobić, by stał się stałym elementem codzienności? Jak sprawić, by umysł nie wracał do swoich starych nawyków i nie przejmował kontroli? Na szczęście istnieją sposoby, które pomagają utrzymać uważność i sprawić, że stan bez myśli nie będzie czymś chwilowym, lecz naturalnym sposobem funkcjonowania. Pierwszym krokiem jest świadoma obserwacja własnych myśli w ciągu dnia. Nie chodzi o ich kontrolowanie, ale o zauważenie, kiedy pojawia się zbędna narracja. Wystarczy kilka razy dziennie zatrzymać się i zapytać siebie, czy ta myśl jest mi teraz potrzebna? W dziewięćdziesięciu procentach przypadków odpowiedź będzie brzmiała nie. Taki prosty nawyk stopniowo osłabia automatyczne wzorce umysłowe i sprawia, że człowiek przestaje bezrefleksyjnie podążać za każdą myślą, która się pojawia. Drugą metodą jest utrzymywanie kontaktu ze swoimi zmysłami. Cokolwiek robisz, spróbuj doświadczyć tego w pełni. Gdy jesz posiłek, zwróć uwagę na smak, temperaturę i fakturę jedzenia. Jeśli chodzisz, poczuj nacisk stóp na ziemię. W zwykłych czynnościach, takich jak mycie rąk czy nalewanie wody do szklanki, można odnaleźć stan obecności. Zwykle takie chwile mijają niezauważone, bo umysł w tym czasie jest zajęty analizowaniem przeszłości lub planowaniem przyszłości. Ale wystarczy na moment wrócić do teraźniejszości, a codzienność nabierze zupełnie nowego wymiaru. Trzecim sposobem jest wykorzystywanie otaczających dźwięków jako przypominaczy obecności. Można zamienić przypadkowe odgłosy w sygnały do powrotu do teraźniejszości. Za każdym razem, gdy usłyszysz dzwonek telefonu, śpiew ptaka, odgłos przejeżdżającego samochodu, zamiast mechanicznie reagować, zatrzymaj się na sekundę i zwróć uwagę na to, co właśnie się dzieje. To prosta technika, ale niezwykle skuteczna, ponieważ stopniowo przeprogramowuje umysł, ucząc go przebywania w chwili obecnej. Bardzo pomocne okazuje się również świadome oddychanie. Kilka razy dziennie warto zatrzymać się i wziąć trzy głębokie wdechy i wydechy, ale w pełni świadomie, czując, jak powietrze przepływa przez nozdrza, jak unosi się klatka piersiowa, jak ciało powoli się rozluźnia. To nie tylko uspokaja umysł, ale także pomaga wyjść z trybu automatycznego myślenia. Dla wielu osób przełomowym krokiem jest wyznaczenie codziennych momentów ciszy. Wystarczy pięć minut każdego dnia, w których nie ma telefonu, rozmów ani bodźców zewnętrznych, jedynie obecność. Może to być poranna chwila spokoju przed rozpoczęciem dnia albo moment zatrzymania się wieczorem przed snem. To czas, w którym umysł uczy się, że nie musi nieustannie pracować. Pytanie brzmi, jak długo trzeba praktykować te metody, by stały się naturalne?
Odpowiedź jest prosta. Im częściej się je stosuje, tym szybciej stan wewnętrznej ciszy staje się nową normą. W kolejnym fragmencie dowiecie się, jakie zmiany mogą nastąpić w życiu, gdy umysł przestaje dominować nad rzeczywistością. Czy można zatrzymać umysł w zaledwie pięć sekund? Wydaje się to niemożliwe, ale jeśli spróbujesz, przekonasz się, że nawet krótka chwila całkowitej obecności wystarczy, by zmienić twój sposób postrzegania rzeczywistości. To właśnie w tych pięciu sekundach kryje się sekret spokoju, wewnętrznej jasności i większej harmonii. Wielu ludzi całe życie czeka na odpowiedni moment, kiedy wszystko się ułoży, kiedy zniknie stres i chaos. Ale co, jeśli wszystko, czego szukasz, jest dostępne od razu? Co jeśli jedyne, co przesłania spokój, to nieustający hałas myśli? Każdy, kto zatrzymał się choć na moment, zauważył, że spokój nie jest czymś, co trzeba osiągnąć. On już tam jest. Zawsze był, ale ginął w natłoku myśli, analiz i ocen. To jak z chmurami na niebie. Nawet gdy zasłaniają słońce, ono wciąż tam jest, czekając, aż niebo się przejaśni. W ten sam sposób działa umysł. Cisza i obecność to jego naturalny stan, ale trzeba zrobić dla nich miejsce. Kiedy na chwilę zatrzymujesz się i pozwalasz umysłowi przestać mówić, odkrywasz coś, co było tam cały czas. Czy pięć sekund może zmienić życie? Tak, jeśli powtórzysz je wystarczająco wiele razy. Jeden świadomy moment wystarczy, by przypomnieć sobie, że to ty decydujesz, jak działa twój umysł. Jeśli kilka razy dziennie zatrzymasz myśli na pięć sekund, zaczniesz zauważać, że coś się zmienia. Stres traci swoją moc, decyzje stają się prostsze, a ludzie wokół wydają się spokojniejsi, bo to ty przestajesz nieświadomie oddawać kontrolę nad swoim samopoczuciem. To, co na początku wydaje się krótką przerwą w natłoku myśli, może stopniowo stać się nowym sposobem funkcjonowania. Pięć sekund ciszy, potem dziesięć, potem trzydzieści. Aż nagle okazuje się, że w twoim życiu jest więcej przestrzeni, więcej spokoju i więcej klarowności. Nie musisz czekać na idealne warunki. Możesz zatrzymać umysł w każdej chwili, podczas picia herbaty, spaceru czy nawet mycia rąk. Spróbuj teraz. Weź głęboki oddech i zatrzymaj myśli na pięć sekund. Co się wydarzyło? Może pojawiła się lekka przerwa, może umysł wrócił szybciej niż się spodziewałeś, a może doświadczyłeś krótkiej chwili absolutnej ciszy, ale nawet jeśli trwało to tylko sekundę, to dowód na to, że możesz to zrobić. Podziel się swoim doświadczeniem w komentarzu. Czy udało ci się na chwilę zatrzymać myśli? Jak się wtedy czułeś? A jeśli chcesz więcej treści na ten temat, zasubskrybuj kanał, aby nie przegapić kolejnych filmów. Dziękuję za poświęcony czas i do zobaczenia w następnym materiale.